Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Dzisiaj zaczynamy vloga w Austin. Jesteśmy w Lazarus, Russell pije chai tea. Ja mam wodę gazowaną za jakąś godzinę, nawet nie całą, mam fryzjera, więc pozbywam się tych włosów, będzie coś nowego. Jeszcze nie do końca wiem co. Porozmawiam z fryzjerką, mam nadzieję, że coś mi doradzi. Jestem otwarta na różne opcje, ale nie mogę się doczekać. How's your coffee?
Yeah, it's all right.
Just alright? It's supposed to be delicious.
Mm, I mean, it's it's okay. I think there's a lot of cinnamon that's stuck on the bottom.
I feel like um, you're difficult to please because you make delicious iced tea and coffee, and um, that's your specialty.
I don't normally like coffee though. <laughs>
But you're really good at making one. Spróbowałam i faktycznie miałam w życiu okazję pić lepszą. <laughs>
Got too overwhelming, so I started running. It stopped being fun and making myself numb isn't helping. I got to learn to deal with the way I feel. If this is reality, don't know what I expected. Just for a moment, I can put this down. Things are getting crazy lately. I'm
Miejsce, do którego idę, jest blisko kawiarni, w której przed chwilą byliśmy, więc Russell i Lily odprowadzają mnie na nogach. Później jadą do Zary odebrać przesyłkę, ponieważ dostałam maila, że płaszczyk Lily już jest gotowy do odbioru.
So the baby kiddo has passed out. We're in Domain, so here we are. Such great adventures, right, Mel? Not super sure what's going on, but there's a line to get into Zara. Let's see how it goes.
I've been praying someone would come and save me. The birds are flying south, I'm frozen and without. And no way to go from me, so I'll stick around. Just for a moment, I can put this down. Maybe just for a moment now, these voices out. Slow.
Hej, my jesteśmy w domu. Nie nagrywałam, ponieważ Lily bardzo się ucieszyła na mój widok. Była bardzo grzeczna z Russellem, ale jak już mnie zobaczyła, to koniec, nie chciała mnie puścić. W samochodzie na szczęście udało jej się usnąć, więc dojechaliśmy na spokojnie do domu. No ale z Austin już wróciliśmy i jesteśmy u nas w mieście. Teraz tak, pytanie, czy jestem zadowolona z wizyty u fryzjera? I tak, I nie. Tak, bo włosy są nie. <laughs> Tak, bo włosy są bardzo miękkie, e, wyglądają bardzo naturalnie. Podoba mi się, jak są ścięte, wiem, że będą mi się dobrze układać. Um, uważam, że efekt jest bardzo delikatny i bardzo naturalny. I właśnie szczerze mówiąc trochę zbyt delikatny i zbyt naturalny, ale to tak naprawdę moja wina, ponieważ zapisałam się na e, taką, a nie inną usługę. E, mianowicie e, zapisując się na usługę e, wybrałam mini highlight i ścięcie włosów. Tak naprawdę to, za co zapłaciłam, dostałam. E, chciałam zdecydowanie bardziej intensywny kolor blond i myślałam, że faktycznie wyjdę mm, platynowa, ale jak tylko usiadłam, fryzjerka zapytała mnie, jaki jest mój cel i powiedziałam, że na pewno nie chcę, żeby moje włosy były zniszczone, że lubię mój naturalny kolor włosów, że chcę, żeby przy twarzy były rozjaśnione, ale boję się, że, że po prostu nie będą w dobrej kondycji po dzisiejszej koloryzacji. No więc posłuchała <laughs> moich obaw i dostałam to, co dostałam na głowie. Powiedziała, że dzisiaj faktycznie, jeżeli mi zależy na tym, żeby był ten włos dalej zdrowy i żeby nic się z nim nie stało, no to będzie bardzo delikatny efekt, że będzie go widać, ale że nie mam tutaj oczekiwać spektakularnych rezultatów. No i w sumie mogłam się uprzeć i powiedzieć farbujemy, ale uznałam, że faktycznie wolę to rozłożyć na dwa farbowania. Pokazała mi, jaka fryzura mnie interesuje i powiedziała, że mogę ją dostać na drugiej wizycie, ale nie na pierwszej. Więc chyba się skuszę i faktycznie jakoś tak przed świętami wybiorę się do fryzjera. Czy uważam, że trafiłam w ręce profesjonalistki? Tak, oczywiście. No, miała bardzo dobry warsztat, więc nie boję się jeszcze raz usiąść na jej fotelu i mam nadzieję, że za drugim razem dostanę to, czego oczekuję. I też warto zaznaczyć, że pokazując jej, jaka fryzura mi się podobała, powiedziała, że no taką niestety robi się dużo dłużej, więc też sobie zdaję sprawę, że jest to po prostu trochę inna usługa niż to, co ja mam na włosach i na co się zapisałam. Powiedziałam też Wam, że Russell w międzyczasie pójdzie do Zary odebrać paczkę i poszedł również na zakupy. Wiedział, jaki mi się podoba sweterek dla Lili. Powiem Wam szczerze, że odwalił kawał dobrej roboty. Już Wam pokazuję, co odebrał, co ja wcześniej kupiłam, a co sam wybrał dla Liluni. Może zacznijmy od tego płaszczyka. No, dorwałam go na promce. Był minus chyba czterdzieści procent. Fajnie, bo to jest kurteczka dwa w jednym. Pod spodem ma taką kurteczkę puchową. To odpinamy I właśnie można ją nosić jako samą taką beżową, kremową właściwie kurteczkę. Może też być sam płaszczyk taki przeciwwiatrowy, przeciwdeszczowy, a możemy nosić razem, jak jest troszeczkę zimniej, więc w zależności od tego, jaka będzie zima, pierwsza kurtka już jest gotowa. To jest rozmiar dwanaście do osiemnastu miesięcy. No, Lili kończy roczek we wrześniu, więc myślę, że akurat jak przyjdą chłodniejsze dni, to będzie idealnie. A tutaj mam sweterek, o którym wcześniej wspominałam. Powiedziałam, że chciałabym coś neutralnego, co będzie do wszystkiego pasować na dziewięć do dwunastu miesięcy. No i proszę bardzo, śliczny. Spisał się nam na medal i jeszcze sam od siebie kupił taki komplet sportowy. Bluzeczka i do tego spodenki. Także zaszaleli byli córeczka z tatusiem na zakupach. Dzień dobry, uznałam, że zrobimy vloga typowo weekendowego. Dzisiaj jest niedziela. Russell właśnie wybiera Lili strój dnia. Bardzo się stresuję <laughs> tym wyborem, ale uznałam, że wierzę w niego i na pewno da radę. A ja pakuję plecak i dzisiaj zabieramy Milkę do parku. Taki dzień bardziej pod nią, jej ulubiony park. Może pochodzić tam jest tak naprawdę jak w lesie, więc zaraz wszystko zobaczycie. Jedziemy! Dojechaliśmy na miejsce. Zobaczcie, jak pięknie.
Come on, kiddo. We're not going that way. Come on. Knock it off.
Sorry, she's scared.
Hey.
Milka właśnie nawarczała na e, wędkarza, bo się przestraszyła wędki. Lila gotowa. Milka też, możemy iść. A tam jest nasz szlak. Ja zbyt często się wywracam, idąc po płaskim, żeby trzymać dziecko w takich warunkach. Ciekawostka o U S A, tutaj dosłownie w każdym parku znajdziecie toalety. Może nie najpiękniejsze, ale są. Jest pięknie, fajnie, bo jesteśmy w cieniu, ale jest takie błoto, jest tak ślisko, że naprawdę uh, myślę, że, <laughs> że przynajmniej raz się wywrócę. Zobaczymy, czy mam rację. Jestem tak nieporadna w takich miejscach. Right or left?
Uh, right?
Right looks, yeah, better. There's a slope on the left. W lewo jest e, bardzo w dół. Lily, you like it? Bobo, podoba ci się? Fajnie jest u taty na plecach. <laughs> Yeah, she's smiling. First.
Me?
Yeah.
<sighs> All right, good boy. Go. Go.
Good job. Okay. Oh, oh, oh.
Właśnie przeszliśmy koło innego psa i to są takie małe rzeczy, które cieszą. I myślę, że tylko właściciel z innym problematycznym psem może mnie zrozumieć, ale Milka nie była w ogóle agresywna, a to był duży pies obcy, z którym nigdy wcześniej nie miała do czynienia, więc naprawdę olbrzymi, olbrzymi, <laughs> olbrzymi postęp. Russ, what way is north?
Like that way.
How do you know that?
The sun.
The sun. Z moim chłopem w lesie nie zginę. <laughs> Już powoli dochodzimy do samochodu. E, no, krótka trasa, ale jest na tyle ciepło, że można się zmachać. Odwieźliśmy Milkę do domu, zjedliśmy obiad, wypoczęliśmy, teraz idziemy na zakupy. Najpierw do Targetu, e, Russell musi kupić maszynki. Tutaj są nasze ulubione i jego, i moje. E, oprócz tego zakupy spożywcze. E, myślę, że wieczorem coś sobie ogarnę, może posprzątam dzisiaj wieczorem w samochodzie, bo po weekendzie wygląda to dość słabo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Myślę, że tutaj będziemy się żegnać. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z fryzury, ponieważ e, pomimo tego, że była duża wilgotność powietrza, byłam w takim lasku, to bardzo fajnie się trzymają, łatwo mi się je układa, więc jest ok. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Pa!